To chciałam Wam pokazać yy, prezent, jaki przygotowałam Blance. Yy, no, ponieważ Wy ten film zobaczycie już, jak raczej będziemy na imprezie, to yy, postanowiłam, że pokażę Wam, bo może jesteście ciekawi, co wymyśliłam. Otóż kupiłam w Tedim takie pudełka. Na wierzchu jest napisane Birthday Gift Investigation i jest to wycięte z gazety i poprzyklejane oczywiście. Co jest dalej? Otóż dalej otwieracie pudełko i jest napisane: a już myślałaś, że zobaczysz, co dostałaś. Nic z tego, kop dalej. Otwieramy te pudełko i znowu jest napisane: jeszcze nie, musisz szukać dalej. I ostatnie, hurra, otwórz te pudełko i zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy. I teraz te pudełko, jak otworzymy, to tu mamy tak. Wspaniałej perfumowej przygody i to będzie musiała odkleić, czyli dostanie ode mnie perfumy, bo ona wie, że ciocia nagrywa i na YouTube i tak dalej, więc dostanie z mojej kolekcji odlewki przeze mnie zrobione oraz normalne perfumy. A w drugim pudełku, słuchajcie, w drugim pudełku nie wydaj wszystkiego na głupoty, czyli tam jest dalej kasa. No i taki prezent wymyśliłam. Taki trochę właśnie zabawowy, taki wiecie, no, żeby się trochę musiała pozastanawiać, co tam dostanie. I żeby to nie było takie zwyczajne, że zapakowane albo w kopercie i serup, tylko że po prostu faktycznie e, się trochę postarałam. Także nie mogę się doczekać, aż zobaczę reakcję Blanki. Żegnam się z Wami, no i jutro już Get Ready With Me, więc zapraszam serdecznie. Witam! To co, słuchajcie, witam Was już dnia, kiedy trzeba się przygotować. Nałożyłam sobie już te serum, bo zapomniałam oczywiście włączyć. To jest najlepsze serum przeciw zaskórnikom i jak mi się robiły takie od, po ćwiczeniach właśnie krostki, To to mi usunęło dosłownie w trzy dni, więc to jest the best of the best, ale to już nie pierwszy raz mówię. E, nakładam na twarz te serum, e, które mam w tym słoiczku, te z Biothermy. Nie z Biodermy, tylko z Bio, Biotherm. Chyba tak to się nazywa ta firma. Life Plankton. Uwielbiam. Ono jest takie lepkie, lepką warstwę pozostawia, jest bardzo dobre. Świetne wręcz pod witaminę C. No i teraz jeszcze, jak widzicie, mam różowe włosy zrobione. Trochę yy, na górną część włosów nałożyłam sobie wałeczki, yy, a dolną po prostu wysuszę, będzie mi łatwiej. Yy, właśnie zaraz będę suszyła, dlatego że wydaje mi się, że podkręcę chyba troszkę końcówki, jakoś zlokuję je. No i wolałabym już mieć takie suche, suche te włosy, więc jak je teraz wysuszę, jest jeszcze wcześniej, jest na razie ósma godzina. Jak je wysuszę, yy, podsuszę, to już same bardzo szybko reszta doschnie, jak coś tam jeszcze będzie, wiecie. Um, a ja w tym czasie po prostu zrobię coś innego. Yy, troszeczkę jestem zła, dlatego że zmyła mi się z deka opalenizna. No może nie jestem blada, blada, ale no nie wiem, zmyła mi się. Nie będę się tym przejmowała. Mogłam em, kupić balsam brązujący z Bielendy, bo to chyba z Bielendy używam zawsze. I e, jeszcze wspomóc tę opaleniznę i dziś już bym była pięknie brązowa. No a tak jest jak jest, ale też taka blada, blada nie jestem. U mnie będzie widoczne tylko tak naprawdę ręce i tu. No i plecy, a nogi nie będą widoczne, więc też nie będę się chyba tym przejmowała za mocno. Yy, Siglow nałożone, to nałożone. Teraz coś zrobimy jeszcze i nałożymy sobie na dekolt. I tak sobie myślę, że po prostu nałożę sobie krem. O. Jeszcze nie jestem spakowana, także jeszcze się muszę spakować, bo my jedziemy do innego miasta na tę osiemnastkę. No i tam zostajemy na weekend, więc w ogóle do innego miasta, no do mojego rodzinnego miasta, do Białegostoku. I e, dlatego się jeszcze muszę spakować. Jak widać, paznokcie zrobiłam różowe, takie jak u stóp, bo ten miętowy to nie miętowy, tylko bardziej niebieski, więc nie chciałam wprowadzać kolejnych jakichś kolorów, chociaż w pierścionku będzie wprowadzony kolor, ale wiecie, to co innego. Także zaraz będę suszyła te kudły. Um, jeszcze chcę nałożyć S P F. Powiem Wam, że nałożyłam ten szampon. No i tam, wiecie, myję się dalej, bo tam dwie trzy minuty on musi pobyć na włosach. Myję się dalej, a później spłukuję i wszystko poleciało mi. Cały ten szampon po prostu piecze mnie wszędzie, aż w gardle.
Nieprzyjemne uczucie. Od razu Wam mówię, to nie jest przyjemne uczucie. No i dobra, i teraz biorę sobie S P F taki do ciała, bo tutaj jest po prostu mi szkoda. A jednak zawsze nakładam S P F, co by się nie działo. Przez to, jak sobie spaliłam, słuchajcie, przez to, jak sobie spaliłam właśnie raz tutaj dekolt, o tak, i on cały czas jest taki ciemniejszy. Powychodziły mi te moje takie piegi, to też właśnie od tego. To nie chcę naprawdę. Kremuję się jak mogę, bo nie chcę takich situation. Muszę umyć ręce, bo będzie inaczej się rolowało, bo na twarz nałożę inny. Mam pomysł na, mam pomysł na makijaż na szczęście. Będzie to coś trochę graficznego, w tym, w czym czuję się bardzo dobrze, ale jednak będzie tak, um, no nie chcę być dzisiaj elegancka, chcę dzisiaj być taka, wiecie, e, wpasowująca się trochę. Chociaż wiadomo, no widać po mnie, <laughs> że ja osiemnastu lat nie mam. Ale kto zabroni, nie? Poczuć się znowu tak bardziej imprezowo. Myślałam, że mój mąż idzie. Dobra, e, przyniosę, będę suszyła te włosy. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że słabiej złapało niż za pierwszym razem, bo za pierwszym razem to miałam taki mocarny róż, natomiast to, to jest już słabiutkie. I nie wiem, czy dlatego, że tamto się jeszcze tak nie do końca wymyło i po prostu nie miał jak ten pigment złapać, ale ogólnie, znaczy no nie wiem, no i w ogóle bardzo nierówno. Wtedy jakoś tak równiej mi to y, się pofarbowało i tak mocniej. Zresztą ja Wam tu wkleję zdjęcie, żebyście sobie zobaczyli, że no było inaczej niż jest teraz. Teraz to jest taki delikatny róż, ale jest ok. Wydaje mi się, że jest ok. I są podsuszone, także później sobie jeszcze najprawdopodobniej trochę je podkręcę. A teraz idę robić inne rzeczy i widzimy się niedługo.
Dobra, to zaczynam się malować, słuchajcie. Najważniejsze, co musi być, to jest baza. Baza, która przedłuża trwałość makijażu razy dwa. Baza, na której makijaż też przepięknie wygląda, to jest baza Danessy Myricks Yummy Skin Color Universal Blurring Balm Powder Face and Eyes. Na oczy akurat nie używam, ale na twarz, a i owszem. I dobra, i bazę mamy. Co dalej? Musimy sobie przygotować oczy. I teraz ja zawsze kładę korektor, bo, yy, bo po prostu wyrównuje mi koloryt. Yy, I wezmę to, zrobię sobie pędzlem. Rozprowadzę i resztę już będę Wam pokazywała w przyspieszonym tempie, yy, bo bez sensu jest, żebym gadała. Po prostu to jest tylko get ready with me. Zobaczycie, co wymyśliłam na oczy jako makijaż. Tu sobie jeszcze to doklepuję porządnie. I co najważniejsze, bakinguję to. Robię po prostu, słuchajcie, baking tego. Czyli tak. Mm, mam puszek. Mam taki puder, którym właśnie bakinguję, którego nienawidzę, bo to jest, okazało się, że podróba um, Laury Mercier tego pudru. Po prostu używam go tylko i wyłącznie do tego. I do tego się sprawdza, ale do twarzy nie. Bardzo silnie to bakinguję. To jest bardzo ważne. I przejeżdżam też tym pudrem po brwiach, no bo chcę je zrobić i one nie mogą być tłuste. No inaczej wszystko będzie się rozjeżdżało, więc nie ma sensu. Zrobię kredką, bo mm, i mydełko, no przede wszystkim mydełko się rozpuści, jak, nie wiem, się będę pociła, albo będę tańczyła, czy cokolwiek, więc nie ma sensu. Zrobię to kredką. Idę jeszcze sobie zmoczę gąbeczkę i przychodzę z brwiami też już gotowymi i będę robiła makijaż oczu. Dobra, i teraz tak, biorę paletkę. Ja akurat Gadę, bo tu mam czarny, który jest świetny. Z Delicious Delights użyję sobie tej mięty.
Ale żeby nie było tak, wiecie, kolorowo, to myślę, że z tego właśnie, z Dominique Cosmetics użyję sobie tego różu.